Doktryn dotyczących Jezusa. A ponieważ święta się zbliżają, to chciałbym powiedzieć o wcieleniu. Dlaczego o tym mówię? Bo a, wiele ludzi, których ja spotykam, a, mylnie twierdzi, że no to jest Boże Narodzenie. Tak jakby Bóg się urodził, tak jakby dopiero Bóg wtedy się pojawił. Ale Bóg się nie rodzi. Bóg był, jest i będzie. To nie jest tak, że dwa tysiące lat temu Bóg się urodził. No nie, Bóg się nie urodził, On się wcielił. Stał się człowiekiem. A przecież Jezus, który wtedy przyszedł na świat, On był, jest, On będzie. On był tym, który tworzył cały ten świat, w którym, w którym my żyjemy. On jest odwiecznym Bogiem. Nie Bogiem, który ma dopiero dwa tysiące lat. Jest odwiecznym Bogiem, jest jedną z osób Trójcy. I On dwa tysiące lat temu przyszedł na ziemię, stał się człowiekiem. I przyszedł w bardzo niespotykany sposób. To do tego stopnia niespotykany, że nawet Maria nie mogła w to uwierzyć i, i jak anioł do niej przyszedł, ona zadała pytanie, ale jak to się stanie, skoro nie ma męża? Jak to, jak to jest możliwe? Pomocne nam w zrozumieniu tego, co się wtedy wydarzyło, jest fragment z Galacjan czwartego rozdziału, werset czwarty i piąty. Lecz gdy nadeszło wypełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził z niewiasty i podlegał zakonowi, aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. Wspaniały werset, który tak wiele mówi o tym, co się właśnie dwa tysiące lat temu wydarzyło. Po pierwsze, widzimy, że gdy nadeszło wypełnienie czasu, to Bóg zaplanował już w wieczności przeszłej to, co się ma wydarzyć. To nie był żaden przypadek. To nie była reakcja na coś, co się wydarzyło. Tutaj, o, Bóg się podrapał po głowie, bo zobaczył, co się dzieje. Ojejku, musimy coś z tym zrobić, trzeba posłać Jezusa. Nie. On przyszedł dokładnie w czasie, gdy był zapla- który był zaplanowany. Ani za wcześnie, ani za późno. Dokładnie wtedy, kiedy przyszło na pełnię, wypełnienie czasu. I widzimy, że gdy nadeszło to wypełnienie czasu, to Bóg zesłał swojego Syna. To, to, wiecie, to jest ciekawe. Jezus nie jest jakimś aniołem, jakimś dobrym człowiekiem, jak niektórzy myślą, o, wspaniały inaczej. On jest Synem Bożym, On jest Bogiem, On jest Bogiem odwiecznym. Filipian dwa, pięć do siedem mówi, że Chrystus, będąc w postaci Bożej, będąc Bogiem, wyparł się tego i uniżył się, stając się człowiekiem, takim jak my. Chrystus, będąc Bogiem, stał się człowiekiem. Bóg Ojciec wysyła Bożego Syna, Aby stał się człowiekiem. Zobaczcie, Jezus jest synem Boga. Nie jest synem Adama. I to jest bardzo istotne, bo każdy człowiek, który się rodzi, to Biblia nam mówi, że on jest synem Adama, jest potomkiem Adama. Chrystus nie jest potomkiem Adama. Chrystus jest synem Bożym. Dlaczego to jest tak ważne? Bo gdy Adam zgrzeszył, grzech wszedł na świat. Rzymian pięć dwanaście mówi, że i pierwszy Koryntian piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, że przez Adama grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. Tak i na wszystkich przyszła śmierć, bo wszyscy zgrzeszyli. I w Adamie wszyscy umierają. Adam był tym, który, zgrze, który upadł. Wszyscy, którzy się rodzą, rodzą się w tym grzechu Adama, w tym przypisanym grzechu. To przekleństwo przychodzi na nas z pokolenia w pokolenie. Każdy, kto się rodzi, ma ten przypisany grzech. My też nazywamy to starą grzeszną naturę. Tacy się rodzimy, tacy jesteśmy. Bo możesz zadać pytanie, no, czasami tak możesz zastanowić się, skąd się bierze zło człowieku? Nie? To jest ta stara grzeszna natura. Ja tak popatrzysz na dzieci, no kto uczy dzieci kłamać? Nie? To, <laughs> ja sobie wyobrażam tak, rodziców, którzy z takiego malutkie dziecko mówi, no już nauczyłaś się, jak korzystać z pieluszki, to teraz czas, żeby się nauczyła, jak kłamać, tak? Nie! Rodzice nie uczą dzieci kłamać, a jednak dzieci to robią. Dlaczego? Bo to jest ta stara grzeszna natura, która jest w nas. I nie ma nikogo, kto byłby bez grzechu. Wszyscy, którzy się rodzą, tak w naturalny sposób, e, jesteśmy potomkami Adama i rodzimy się w tym grzechu. I teraz pojawia się Jezus. On przychodzi na świat. Staje się człowiekiem. I dlaczego to Jego przyjście było inne niż nasze? Bo to jest bardzo istotne. Ja myślę, że dlatego doktryna jest ważna. Bo czasami myślimy, a to nie jest istotne, to, a to, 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 to. Nie, nie mówmy o tym. Po co o tym mówić, nie? Nie, to jest ważne. To, w jaki sposób Jezus przyszedł na ten świat. Bo to ma kluczowe znaczenie dla nas i dla tego odkupienia, które się dokonało w Jezusie. Widzimy w Jana, w Ewangelii Jana jeden czternaście jest powiedziane, a ciało stało się, słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. To słowo ciałem to jest to greckie słowo sarks, które oznacza to fizyczne ciało. Taka, to jest substancja, która pokrywa kości i jest przesiąknięta krwią. To mowa o tym fizycznym ciele, które mamy. Jezus, będąc Bogiem, staje się człowiekiem takim jak my. Ma fizyczne ciało, takie jak my. Pierwszy Jana cztery dwa mówi, że Chrystus przyszedł w ciele. I to jest dokładnie to samo słowo, sarks.
Bóg staje się człowiekiem. Tyle, że On nie przyszedł tak jak ty i ja na ten świat. Przepowiedział już o tym prorok Izajasz kilkaset lat zanim to się wydarzyło. Powiedziane jest Izajasza siedem czternaście. Dlatego sam Pan da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Immanuel. Wiecie, to jest ciekawe. Panna pocznie i porodzi syna. To jest hebrajskie słowo almach, ta panna, które oznacza młodą kobietę, której jedną z tych cech jest to, że jest dziewicą. Nigdy nie miała kontaktu z mężczyzną, takiego fizycznego. I taka kobieta, dziewica, pocznie i urodzi syna. Powtarza to jeszcze Mateusz w pierwszym, w Ewangelii Mateusza jeden dwadzieścia trzy. I on cytuje, mówi, oto panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię Immanuel. W współcześnie Gdańskiej tam jest przetłumaczone, oto dziewica pocznie i porodzi syna. To tak bardziej oddaje to, co tu jest w oryginale. Bo to jest greckie słowo partenos, które oznacza właśnie dziewicę. Dziewczynę, która nigdy nie miała kontaktu z mężczyzną fizycznego. I teraz okazuje się, że to właśnie dziewica, która nigdy nie miała kontaktu z mężczyzną, nie współżyła, nagle jest w ciąży. No to brzmi trochę jak oksymoron, jak to dziewica i ciąża, no to trochę coś tu nie pasuje. Ale tak się właśnie wydarzyło, tak zostało przewiedziane, przepowiedziane. I dlaczego to jest bardzo ważne? Bo ja spotykam czasami wierzących, którzy mówią, nie, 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 no, nie trzymajmy się tego. I odrzucają to, że Jezus narodził się z dziewicy. Że Maria, która go urodziła, nie miała kontaktu z mężczyzną. Mówią, to nie jest istotne, to nie jest nielogiczne, to jest absurdalne, to jest w ogóle niemożliwe. Tyle, że jeżeli odrzucasz to i twierdzisz, że Jezus przyszedł na ten świat tak jak my, ty i ja przyszliśmy na ten świat, gdzie rodzice się spotykają, mężczyzna i kobieta współżyją i nagle powstaje dziecko, to nie. Jeżeli to w ten sposób Jezus by przyszedł na ten świat, wiecie, co to oznacza? To oznaczałoby, że nie był bez grzechu, bo miałby ten przypisany grzech Adama. Miałby tą starą grzeszną naturę. Mało tego, to też oznaczałoby, że Bóg kłamie. Bóg jest kłamcą. I jeszcze po trzecie, bo oznaczało, że nie mógłby być Jezus tym barankiem bez skazy, bo byłby wtedy z tym grzechem przypisanym. Więc zobaczcie, dlaczego ta doktryna, dlaczego to, w jaki sposób Jezus przyszedł, jest bardzo istotne. Bo to jest kluczowe do naszego zbawienia, do planu odkupienia. I teraz, jak to się wydarzyło? Łukasza jeden trzydzieści pięć mówi, że gdy anioł przyszedł do Marii, powiedział jej, Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego zacieni cię, dlatego też to, się, to co się narodzi, będzie święte i będzie nazwane Synem Bożym. Anioł powiedział Marii, że to dziecko, które się narodzi, ono nie będzie naturalnie poczęte, tak jak ty i ja zostaliśmy poczęci. To Duch Święty zstąpił na nią i ona poczęła.
To podkreśla ten fakt boskiego zrodzenia tego dziecka, które się miało narodzić. To nie Józef był biologicznym ojcem Jezusa. <laughs> On tak naprawdę, gdy się dowiedział, że ona jest w ciąży, bo oni nie współżyli, nagle myślał, żeby ją zostawić. Bo przecież jak to? Nie była mi wierna. Ale to nie. Bóg mu powiedział, zostaw. Nie, to Duch Święty. To jest niespotykane. Wiecie, tutaj trochę też pomaga nam w zrozumieniu tego, te genealogie Jezusa, które znajdujemy w Biblii. W Ewangelii Mateusza chociażby mamy taką genealogię, gdzie są przedstawione są ci ludzie, którzy byli od Abrahama aż do Jezusa. I tam czytamy taką, cały czas powtarza się jedno, cały czas takie stwierdzenie. Ten zrodził tego, ten zrodził tego, ten zrodził tego, ten zrodził tamtego i tak dalej, i tak dalej. Zawsze to mężczyzna dawał początek. Był tym, który zradzał i pojawiało się dziecko. I nagle dochodzimy do szesnastego wersetu w tej genealogii i nagle jest taki twist. Gdzie jest napisane, a Jakub był ojcem Józefa, męża Marii, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Już nie jest powiedziane, że Józef zrodził Jezusa, tylko jest powiedziane, że Jezus narodził się z Marii. I to jest bardzo ciekawe, bo to, że Józef był mężem Marii, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem, to słowo z której, to jest greckie ekhos, które jest rodzaju, słowo rodzaju żeńskiego w liczbie pojedynczej. To Maria, bez udziału mężczyzny, była matką Chrystusa. Jezus urodził się z Marii, a nie z Józefa i Marii. I dlaczego to jest takie istotne? Dlaczego to, to wszystko tak się wydarzyło w taki, a nie inny sposób? No właśnie po to, żeby Chrystus mógł być tym, który jest bez grzechu, który przyszedł na ten świat, aby nas odkupić. Tak jak czytaliśmy tam w Galacjan czwartym rozdziale. Po to przyszedł, aby wykupić tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. Bóg staje się człowiekiem podobnym do nas, z wyjątkiem grzechu. On nie miał grzechu. Hebrajczyków cztery piętnaście. I On ten przyszedł w taki sposób po to, aby wykupić nas z tej niewoli grzechu do tego nowego życia, które możemy mieć w Nim. Znaczy, to można by powiedzieć w ten sposób, że Syn Boży staje się człowiekiem, aby człowiek mógł stać się dzieckiem Bożym. I to jest nieprawdopodobne. Pomyśl, Jego przyjście, gdyby tylko oznaczało, że On przyszedł, aby uwolnić nas od kary e, za grzechy, że, że nie pójdziemy do piekła, to już byłoby wspaniałe. Ale On robi coś o wiele więcej. Tak jak tutaj czytaliśmy w Galacjan cztery pięć. On przyszedł, abyśmy usynowienia też dostąpili.
Usynowienia. To jest w innych tłumaczeniach też adopcji. Nie wiem, czy kojarzycie, ale adopcja to jest takie coś nieprawdopodobnego, bo w pewnym momencie ktoś legalnie staje się członkiem danej rodziny. Wcześniej nie był częścią tej rodziny, ale ponieważ został zaadoptowany, to stał się członkiem tej rodziny. Czy wiesz, że w Chrystusie, przez to, co On uczynił, że przyszedł na ten świat, my dzisiaj możemy powiedzieć, że jesteśmy częścią tej Bożej rodziny. Jesteśmy dzieckiem Bożym. Syn Boży przyszedł na świat, stał się człowiekiem, aby człowiek mógł stać się dzieckiem Bożym.